Witajcie w Bajkosferze. Ja nazywam się Madzia i zapraszam Was na drugi odcinek podcastu serii Prawdziwe historie z bajek Disneya, czyli jak było naprawdę. Dzisiaj przeniosę Was do XVII-wiecznej Francji. Kiedy Charles Perrault opublikował Kopciuszka, wielu Francuzów musiało pomyśleć, że inspirował się rzeczywistością, a dokładniej historią kobiety, która podbiła serce króla Słońce i została jego żoną. Zanim jednak poznamy prawdziwą historię Kopciuszka, przypomnijmy sobie bajkę. Kopciuszek jest drugą oficjalną księżniczką wytwórni Walta Disneya. Historia opowiada o sierocie, którą opiekuje się okropna macocha. Kopciuszek jest służącą dla swojej macochy oraz okropnych sióstr, Anastazji i Gryzeldy. Mimo ciężkich prac domowych potrafi jednak pozytywnie spojrzeć na otaczający ją świat. Ma mnóstwo leśnych przyjaciół. Dziewczynka zawsze jest życzliwa, uśmiechnięta i dobra dla ludzi, dlatego wszyscy ją lubią. W przeciwieństwie do swoich przyszywanych sióstr wyróżnia się inteligencją, sprytem oraz zaradnością. Udaje jej się dotrzeć na bal z pomocą dobrej wróżki, która wyczarowuje Kopciuszkowi piękną balową suknię. Na balu książę od razu zakochuje się w Kopciuszku. Jednak czary wróżki trwają jedynie do północy, a księżniczka w pośpiechu gubi na schodach pantofelek. Bucik odnajduje książę, który natychmiast wyrusza na poszukiwania jego tajemniczej właścicielki. Młodzieniec odnajduje Kopciuszka, biorą ślub i żyją długo i szczęśliwie. Animacja Disneya oparta jest na bajce Charlesa Perrault z 1697 roku, ale warto pamiętać, że wątek Kopciuszka opracowali również bracia Grimm w 1857 roku. Wersje te różnią się trochę między sobą, ale generalnie baśń opiera się na wątku dziewczyny, której ojciec ponownie się żeni, a nowa żona i jej córki degradują bohaterkę i znęcają się nad nią. Na końcu zaś dziewczyna, mimo swego poniżenia, zostaje wybrana przez królewicza. Opowieści oparte na takiej fabule pojawiały się już w starożytnych Chinach. W świecie zachodnim publikowane wersje Kopciuszka zaczynają się od XII-wiecznego utworu pod tytułem Kotka Cenerentola Basilego. Tutaj także mamy córkę, którą ojciec bardzo kocha, lecz sprowadza do domu macochę. Nowa żona wkrótce po ślubie przywozi 6 swoich córek, których istnienie dotąd ukrywała.
Wypędza też bohaterkę z ojcowskiego serca. Dziewczynka z sal pałacowych dostaje się do kuchni, spod baldachimów pod komin jedwabne i złote stroje musi zamienić na łachmany, a berło na miotłę. Zmienia nie tylko stan, lecz także imię. Nie nazywają już jej Zezola, ale kotka Cenerentola. Cenere po włosku oznacza popiół. W innych językach europejskich imię bohaterki także odnosi się przeważnie do tego słowa. W polskich wersjach ludowych natomiast nosiła inne przezwiska, na przykład Świni Kożuszek. Ogromnie ważną rolę w każdej wersji baśni o Kopciuszku odgrywa zagubiony pantofelek. Kopciuszek miał tak małą stopę, że jego bucik nie pasował na żadną inną kobietę. Skąd wziął się ten motyw? W dawnych czasach wiązano piękno kobiety z malutką stopą. Było tak przede wszystkim w Chinach, gdzie kobietom od dzieciństwa krępowano stopy bandażami. Również w dawnej Europie atrakcyjna kobieta, a przynajmniej dama, arystokratka, powinna mieć małą nóżkę. Motyw niezwykle pięknego i drogocennego pantofelka również ma pochodzenie wschodnie. Baśń o Kopciuszku, którą dziś znamy, nie jest pierwszą opowieścią, w której kobiecy trzewiczek ma takie znaczenie. W pewnej bardzo dawnej starożytnej baśni występuje scena, w której orzeł porywa sandałek pięknej kurtyzany i upuszcza go przed faraonem. Na widok sandałka faraon wpada w taki zachwyt, że każe przeszukać cały kraj, aby odnaleźć właścicielkę, ponieważ pragnie ją poślubić. Przenieśmy się jednak do Francji, gdzie żyła sobie piękna, pracowita, lecz biedna dzieweczka. Prawdziwego Kopciuszka rodzice porzucili, a matka chrzestna kazała paść indyki. Dziewczyna jednak nigdy się nie skarżyła, nawet gdy musiała opuścić przed czasem bal, by opiekować się cudzymi dziećmi. I choć wcale się o to nie starała, wpadła w oko monarsze, a potem żyli długo i sami ocencie, czy szczęśliwie. Franciszka d'Aubigné urodziła się w listopadzie w 1635 roku w więzieniu, w którym siedział jej ojciec Konstant. Ciężarna matka dobrowolnie towarzyszyła mężowi. Dziadkiem dziewczynki był Agrypa d'Aubigné, nieprzejednany hugenota. Rzucił ponoć klątwę na syna, który był fałszerzem pieniędzy, rozpustnikiem i zdrajcą. Matka oddała dziewczynkę na wychowanie siostrze Konstanta. Franciszka trafiła do rodziny biednej, ale kochającej. Ciotka uczyła ją zarządzania domem. Wraz z mężem wychowywała Franciszkę na protestantkę.
Szczęśliwe dzieciństwo skończyło się jednak, gdy w 1644 roku ojciec wyszedł zza krat. Rodzice przypomnieli sobie o córce i zabrali ją na Małe Antyle, gdzie chcieli zbić fortunę na handlu bawełną i tytoniem. Konstant został mianowany gubernatorem wysepki Marie Galante. Na miejscu jednak okazało się, że jego stanowisko zajął już kto inny. Ojciec więc wrócił do kraju, zostawiając rodzinę. W tym okresie Franciszka wiele wycierpiała od matki, która szarpała ją za włosy do krwi i wyrzucała dziewczynkę na dwór, by muchy obsiadły rany. Kiedy 2 lata później wróciły do Francji, okazało się, że ojciec właśnie zmarł. Franciszkę oddano znów do ciotki. Z powodu ogorzałej na karaibskim słońcu cery zyskała przydomek Indianki. Żyła sobie spokojnie do czasu, gdy upomniała się o nią matka chrzestna i uzyskała nakaz przejęcia nad nią opieki. Chrzestna swym zachowaniem przypominała raczej wstrętną macochę. Jedynym jej celem było wychowanie dziewczyny na gorliwą katoliczkę. To właśnie w rodzinie chrzestnej Franciszka przeżyła kopciuszkowe upokorzenia, ciężką pracę i noszenie zużytych łachmanów. Chrzestna była bardzo bogata i miała nawet pańską karetę. Natomiast Kopciuszek chodził w drewnianych chodakach, a buty wkładała tylko wtedy, kiedy mieli być goście. Spędzała całe dnie, kilka godzin na pasieniu indyków. Franciszka nie zamierzała poprzestać jednak na narzekaniu, tylko wyciągała naukę z doświadczeń i coraz bardziej chciała wyrwać się na wolność. Wyrosła na piękną pannę, wysoką, smukłą i ciemnowłosą. Dzięki egzotycznej urodzie wzbudzała męskie pożądanie. Mimo to jej pierwszy występ na salonach nie należał do udanych. Zabrakło prawdziwej dobrej wróżki, więc ubrana była na miarę swej kiesy, w przykrótką, szarą sukienkę. Nieposiadająca posagu dziewczyna zdawała się mieć w życiu tylko jedną opcję – wstąpienie do klasztoru. Panna Franciszka jednak chwyciła się innej możliwości, jaką dał jej los. W 1652 roku poślubiła Pawła Scarrona. Jej mąż nie miał w sobie nic z księcia z bajki. Był tonącym w długach poetą, który próbował odkryć kamień filozoficzny, a swój dom nazywał pałacem bez grosza. Łatwo wpadał w gniew, był zaczepny i złośliwy i prawie trzykrotnie starszy od Franciszki.
Jednak najgorszy był wygląd poety. Scarron przypominał bardziej Quasimodo, garbatego dzwonnika z Notre Dame, niż amanta. Utraciwszy władzę w nogach, siedział jak w klatce na swym rozkładanym fotelu. Na noc trzeba go było przenosić do łóżka. Sam opisywał siebie jako osobę o fizjonomii w kształcie litery Z. Obezwładniony przez chorobę Scarron nie mógł nawet obrócić się z boku na bok. Ból łagodziło tylko opium. Mimo to Franciszka pisała: wolałam go poślubić, niż trafić do klasztoru. Jej los miał się wkrótce odmienić. Scarron był świadomy swej szpetoty, więc lubił otaczać się pięknymi rzeczami. Jego urocza żona, która miała czerwone usta i piękne zęby, zdecydowanie pasowała do tej kolekcji. Wielu zalotników próbowało się zbliżyć do Franciszki, jednak ona odpierała ich umizgi. Choć jej małżeństwo było najpewniej białe, utrzymywała nienaganny rygor moralny. Franciszka czule opiekowała się swym nieznośnym mężem. To dla niej zaczął się schludnie ubierać i mniej się wyzłośliwiać. Rozpierała go duma z inteligencji żony, którą uczył włoskiego i hiszpańskiego. Ofiarował dziewczynie coś znacznie trwalszego niż znikające po kilku godzinach dary od dobrej wróżki. Wykształcenie i świetne znajomości. Gdy w 1660 roku Franciszka została wdową, znów żyła w biedzie, ale mogła przynajmniej o sobie decydować. Uzyskała pensję od królowej. Zaprzyjaźniła się też z książętami Richelieu i Albert. Znajomości zadziałały, gdy w 1667 roku królowa zaproponowała wdowie Scarron stanowisko damy dworu i nauczycielki hiszpańskiego w jednym. Franciszka wcześniej wychowywała dzieci jednej z dam dworu, kuzynki nowej kochanki Ludwika XIV, pani Montespan. Ciężarna nakłoniła dziewczynę, by asystowała jej przy porodzie. Franciszka dyskretnie zabrała noworodka otulonego w fałdy jej płaszcza. Zamieszkała z kolejnymi trzema bękartami króla jako ich przybrana matka. Przez 4 lata Franciszka ukrywała istnienie nieprawego potomstwa króla, prowadząc dla niepoznaki bogate życie towarzyskie. Po nocach doglądała dzieci, często wracając do domu nad ranem tylnymi drzwiami. Wieczorami musiała uczestniczyć w balach.
W nowym życiu miała do dyspozycji piękne stroje, konie, karetę, dwóch lokajów i stangreta. Po oficjalnym uznaniu bękartów Franciszka została wychowawczynią kolejnych pociech monarszych. Ludwik XIV bardziej interesował się dziećmi niż jego kochanka i często sam przychodził z nimi pobyć. Dzięki temu miał szansę poznać lepiej Franciszkę, choć z początku bał się, że to nudna wdowa. Wkrótce król docenił, jak bezdzietna wdowa czule się opiekuje jego dziećmi. Zaimponowała mu, gdy uchroniła od kalectwa jego synka. Przypominała o uczuciu, jakim obdarzyła go własna matka. Sam stwierdził, ona umie kochać i przyjemnie byłoby być przez nią kochanym. Król odkrył przyjemność rozmowy z Franciszką, cenił jej umysł i osobę. Z przyjemnością słuchał jej kojącego głosu. Z wdzięczności obdarzył ją tytułem markizy Maintenon. Kochanka wściekła się, że król woli spędzać czas z guwernantką. Znając jednak podejście Franciszki do mężczyzn, nie oczekiwała zagrożenia z jej strony. Madame de Montespan wkrótce jednak wypadła z łask króla Słońce, a około 1680 roku pani Maintenon złamała swe żelazne postanowienia i, oddając monarsze swój pantofelek, została królewską kochanką. Niespodziewanie sytuacja Franciszki zmieniła się w 1683 roku, kiedy zmarła królowa. 47-letnia pani Maintenon chciała dyskretnie opuścić dwór. Jeden z diuków niemal siłą zaciągnął ją do Ludwika, mówiąc: nie czas opuszczać króla, jesteś mu potrzebna. Owdowiały monarcha pod koniec roku pojął panią Maintenon za żonę. Jednak ze względu na jej niskie pochodzenie nie uczynił z niej oficjalnej królowej. Mariaż utrzymany był w tajemnicy, a postronni uważali Franciszkę za jawnogrzesznicę. Franciszka nie pełniła żadnych królewskich funkcji i wciąż musiała ustępować bardziej utytułowanym damom. Znosiła to jednak z godnością i skromną miną osoby, która niczego nie musi udowadniać. Przez 32 lata związku Ludwik XIV przyjmował swych ministrów w apartamencie pani Maintenon. Decydował o losach Francji, siedząc naprzeciwko żony, która czytała mu lub haftowała. Miała duży wpływ na króla. Według anegdoty, gdy ktoś mówił: nie mam nikogo za sobą oprócz Madame de Maintenon, odpowiadano: Madame de Maintenon? To znaczy, że masz samego króla. Franciszka uśmierzała królewskie smutki. Opiekowała się jego potomkami, kupiła nawet też zamek w Normandii, gdzie założyła szkołę dla dziewcząt z ubogich rodzin szlacheckich, dając im szansę lepszego startu w życie. W ten sposób przejęła honorową rolę wróżki dla kolejnych pokoleń Kopciuszków.
Pani Maintenon opuściła Wersal w 1715 roku tuż przed zgonem Ludwika. Nie chciała ryzykować upokorzenia ze strony nowego regenta. Usunęła się do Normandii, gdzie zmarła 4 lata później. Była kobietą, która najdłużej pozostała u boku Króla Słońca i jedyną, którą kiedykolwiek poprosił o wybaczenie swego zachowania. To już koniec tej historii. Jeśli Wam się podobała, to zapraszam Was do zasubskrybowania kanału, żebyście nie przegapili kolejnych odcinków. Zapraszam również na mój profil na Instagramie. Link znajduje się w opisie. Bądźcie też czujni, bo niebawem odcinki pojawią się także na Spotify i Google Podcasts. Dziękuję Wam za wysłuchanie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!